Witam Was serdecznie, Marta Kucińska, Joga Piękna. Bardzo wszystkim dziękuję za obecność, dziękuję za wszelkie reakcje. Mam nadzieję, że to wideo również będzie dla Was atrakcyjne. A przygotowałam je, słuchajcie, zainspirowana przede wszystkim pytaniami, które otrzymuję od młodych osób, jak i również zainspirowana tym, kiedy patrzę na dzisiejszą młodzież, w tym oczywiście moje dzieci. I bardzo mi zależy na tym, żeby przede wszystkim te osoby zachowały zdrowie. Odniosę się w tym nagraniu do jogi twarzy, do ćwiczeń, które mogą właśnie, a wręcz moim zdaniem powinny wykonywać osoby młode po to, żeby zapobiegać pewnym zmianom, po to, żeby im ciało służyło, a nie przeszkadzało i to na dodatek w szybkim tempie, ponieważ dzisiejsze czasy niestety skłaniają nas do tego, żeby ta sylwetka nie była najlepsza. I co za tym idzie, powstają wszelkiego rodzaju zmiany zwyrodnieniowe, które właśnie utrudniają funkcjonowanie i też przy okazji wpływają na wygląd twarzy. Zacznę od tego, że jogę twarzy mogą wykonywać osoby młode, osoby, które są już w granicach dwudziestego roku życia, nawet młodsze. Prewencyjnie pewne ćwiczenia jak najbardziej można wykonywać. Oczywiście warto robić to po konsultacji, ewentualnie jeżeli są jakieś przeciwwskazania, jeżeli są jakieś choroby, czy na przykład właśnie zwyrodnienia kręgosłupa, po konsultacji z lekarzem. Natomiast jeżeli takich przeciwwskazań nie ma, można ćwiczenia jak najbardziej robić. I dzisiaj chcę przedstawić bardzo prosty zestaw ćwiczeń, które będą zapobiegały przede wszystkim pochylaniu głowy nad telefonem. Co za tym idzie, następują choroby właśnie zwyrodnieniowe w okolicy szyi. Zaczynają się problemy potem nie tylko z sylwetką, ale mogą być to w przyszłości problemy neurologiczne. I myślę, że warto jest tutaj zwrócić uwagę, żeby tak się nie działo, ale również będą to ćwiczenia, które będą pomagały, żeby tkanki były odżywione, żeby były w lepszej kondycji. Moi drodzy, jestem właśnie ciekawa, czy będzie tutaj odbiór poprzez osoby, które są faktycznie w wieku, dla których dedykuję ten film, a jeżeli oglądają rodzice i ten film Wam się spodoba, to zachęcam, żeby pokazać je swoim, swoim, no tutaj już mam nadzieję, dojrzałym, że tak powiem, dzieciom około dwudziestego roku życia, ale też młodzieży jak najbardziej powinnam ująć to w takim kontekście, ale także może właśnie też nastolatkom. Zaczniemy przede wszystkim od tego, żeby usiąść w pozycji, która jest pozycją prostą, czyli nogi są oparte na podłodze, kolana rozstawione na szerokość bioder, pępek lekko cofnięty, ramiona opuszczone, wyprostowane, opuszczone łopatki zbliżone do siebie.
I zaczniemy od ćwiczenia, dzięki któremu poprawimy, e, uelastycznimy też okolicę szyi, czyli tutaj poprawimy mobilność e, zakresu ruchu. Zaczynamy od takich prostych, delikatnych ruchów do przodu i do tyłu. Obserwujemy bacznie, jak reaguje nasze ciało. Czy nic nie boli. To ma być bardzo delikatne i płynne. Dobrze jest też zamknąć oczy. Robimy około dziesięciu takich ruchów do przodu i do tyłu. Następnie ucho kierujemy do jednego ramienia i do drugiego. Też płynnie, też delikatnie, skupiając swój oddech, koncentrację na właśnie swobodnym oddechu, bez kontrolowania, ale z taką uważnością i obserwacją. To też się przydaje i też ćwiczy nasz umysł, by zacząć zwracać uwagę na swoje ciało. Następnie po takiej krótkiej rozgrzewce splatamy dłonie w koszyczek, zakładamy je z tyłu na potylicę. Koniecznie łączymy ze sobą, zbliżamy może, lepiej byłoby powiedzieć, łokcie do siebie i przyciągamy dłońmi brodę do klatki piersiowej. Pozostajemy w takiej pozycji, liczymy sobie do dziesięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wychodzimy z pozycji. Odkręcamy głowę na bok i kierujemy nos do pachy. Szukamy takiego miejsca, gdzie odczuwamy tutaj ewidentne rozciąganie. Pozostajemy w tej pozycji, liczymy do pięciu. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wracamy na drugą stronę. To samo. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz odchylamy głowę do tyłu, zamykamy oczy, bardzo delikatnie wysuwamy brodę do przodu. Ma być taki delikatny ruch, bez przesady. I pozostajemy w tej pozycji, również licząc do pięciu. Wracamy, robimy to samo, przechylając głowę lekko na bok, kierujemy ponownie do sufitu, ale już po lekkim takim przekręceniu w bok. Następnie, tak jakbyśmy chcieli ucho skierować do sufitu, czy też policzek, czyli odkręcamy głowę nie tylko na bok, ale lekko do góry. I delikatnie wysuwamy brodę do przodu. I znowu liczymy w myślach do pięciu. Wracamy to samo na drugą stronę.
I wychodzimy z pozycji. Jeżeli podczas tego ćwiczenia odczuwasz duże napięcie, możesz to ćwiczenie powtórzyć jeszcze w dwóch seriach. Teraz przejdziemy do ćwiczenia, które pomoże otwierać szeroko oczy i nauczy już od młodych lat, by nie marszczyć czoła, nie napinać, kiedy chcemy mieć szeroko otwarte oczy. Przykładamy dłoń do czoła, bardzo delikatnie obejmując czoło i otwieramy jak najszerzej oczy, takie wytrzeszczone oczy i pozostawiamy je w ten sposób, licząc do pięciu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wychodzimy z pozycji. Podczas tego ćwiczenia, jeżeli jest ogromna potrzeba mrugnięcia, mrugamy, a także kiedy podczas takiego szeroko, szerokiego um, otwierania oczu poczu-, poczujemy pod dłonią, że czoło zaczyna się marszczyć, przerywamy to ćwiczenie, zaczynamy jeszcze raz. Być może na początku nie uda się liczyć do pięciu, wystarczy do dwóch czy do trzech. Z czasem będzie nam już łatwiej to ćwiczenie wykonać. Nawet po jakimś czasie możemy je wydłużyć, licząc do dziesięciu i też możemy je zrobić w trzech seriach. Teraz powtórzymy sobie drugą serię. Przykładamy dłoń bardzo delikatnie, nie zawieszamy dłoni na czole, tak że powodujemy opadanie powiek, tylko bardzo delikatnie, wręcz dłonią muskamy czoło po to, żeby skontrolować, czy ono się nie rusza. I otwieramy szeroko oczy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Wychodzimy z pozycji i wracamy jeszcze raz. Tym razem będziemy otwierać i puszczać jakby. Otwierać i puszczać powieki. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. I wychodzimy. To, co jest ważne, nie możemy robić czegoś takiego, tak? Tylko ma być o, w ten sposób. Dzięki temu ćwiczeniu będziemy wzmacniać okolice oka, będziemy zachowywać długo oczy szeroko otwarte i będziemy jednocześnie uczyć się kontrolowania czoła, żeby nim niepotrzebnie, kiedy tego nasza mimika twarzy, emocje, które wyrażamy, nie potrzebujemy, to wówczas nauczymy się, że w pozostałym czasie oczy mają być szeroko otwarte, ale mają być stateczne mięśnie związane ze strefą czoła. Następne ćwiczenie, ćwiczenie bardzo podstawowe, które będzie pomagało napinać odpowiednio twarz, to jest tak zwane duże O. Podczas tego ćwiczenia zawijamy wargi na zęby. Z boku nie może to wyglądać tak, tylko ma wyglądać tak. Delikatnie przykładamy dłonie do policzków i podciągamy policzki ku górze. I pozostajemy w takiej pozycji, licząc do pięciu. Wychodzimy z pozycji, powtarzamy drugi raz. Wychodzimy i powtarzamy trzeci raz.
Następne ćwiczenie. Podczas tego ćwiczenia będziemy robić znowu duże O i będziemy jednocześnie mrużyć oczy, czyli będziemy robić taki ruch. Przykładamy dłonie do policzków, delikatnie napinamy, liftingujemy, zawijamy usta na zęby i robimy pięć zmrużeń oczu. To, co jest ważne, dotykamy na tyle wysoko dłońmi, żeby zabezpieczyć tę strefę przy oku, by nie tworzyły się podczas tego ćwiczenia kurze łapki. Wychodzimy. Powtarzamy jeszcze raz. Kontrolujemy koniecznie w lusterku, by ta strefa się również nie marszczyła, czyli żeby nie kreować sobie tak zwanego lwa. Wychodzimy. I trzecia runda. Tu pamiętamy, żeby zabezpieczyć. Wychodzimy. Jeżeli czujemy dużo napięcia, oklepujemy całą strefę i przechodzimy już do ostatniego ćwiczenia. Przy tym ćwiczeniu będziemy używać swojego języka po to, żeby napiąć odpowiednio podbródek. Czyli także tutaj będziemy prewencyjnie działać, żeby podbródek był dobrze napięty, żeby w przyszłości nie opadał. Podczas tego ćwiczenia zwracamy uwagę, czy nie bolą stawy skroniowo-żuchwowe. Jeżeli tak, to go nie wykonujemy, albo też sprawdzamy takie ułożenie, żeby było to dla nas komfortowe. Ważne jest, żeby nie otwierać nadmiernie ust i nie napinać policzków w ten sposób, czyli nie robimy takiego pseudo uśmiechu, tylko tu jest wszystko luźne. Wyciągamy język, tak jakbyśmy chcieli dotknąć nim swojego czubka nosa, ale nie dotykamy warg, czyli język musi być w takim dystansie, jak taki haczyk. Następnie liftingujemy delikatnie policzki, odchylamy w niedużym stopniu głowę do tyłu i wyciągamy język, liczymy sobie do pięciu. Wychodzimy z pozycji i powtarzamy jeszcze dwa razy. I trzecia seria. Zwróć uwagę, czy nie napinasz czoła. Jeżeli czujesz, że podczas tego ćwiczenia napinasz czoło, to podobnie jak na samym początku pokazywałam przy ćwiczeniu dotyczącym szyi, zamykaj oczy. Ostatnia runda. I to wszystko. Jeżeli po jakimś czasie chcesz urozmaicić to, urozmaicić to ćwiczenie, możesz przesuwać w bardzo wolnym tempie język od jednego kącika ust do drugiego.
Czujemy wyraźnie, jak tu wszystko pracuje. Jogę twarzy możemy wykonywać na początku przez pierwszy tydzień raz dziennie i myślę, że dla osób młodych to wystarczy. Jeżeli jesteś osobą już w wieku bardziej zaawansowanym, załóżmy po czterdziestym roku życia, również ten zestaw możesz wykonywać jako początek takiej drogi, ale wówczas proponuję, żeby po pierwszym tygodniu przejść do takich treningów dwa razy na dzień, przy czym ten drugi wieczorny nie robimy tuż przed snem, to jest tak dobrze zrobić też godzinkę maksymalnie przed położeniem się spać, po to, żeby nie pobudzać nadmiernie do krążenia limfy, która w nocy słabo krąży i potem przyciśnięta twarz do poduszki może być rano opuchnięta. Także proponuję zarówno właśnie masaże, jak i, jak i jogę twarzy wykonywać najpóźniej godzinę przed snem. Ogromnie dziękuję, zachęcam również do obejrzenia innych nagrań tutaj u mnie na YouTubie. Zachęcam także do zajrzenia do mnie na stronę internetową, gdzie są akcesoria, gdzie są także kursy jogi twarzy. Dziękuję serdecznie, mam nadzieję, że ten odcinek posłuży, posłuży przede wszystkim młodzieży, żeby zachować sprawność swoich tkanek i żeby właśnie pracować nad tym, aby napięte mięśnie nie cierpiały zbyt mocno poprzez pochylanie głowy nad telefonem. Pamiętajcie też, kochani, telefon zawsze trzymamy na wysokości twarzy. Absolutnie nie wolno robić czegoś takiego, ponieważ dewastujemy swoje twarze, dewastujemy szyję, kark. No i prosta droga nie tylko do opadania owalu, nie tylko do brzydkiego podbródka, ale przede wszystkim do zdewastowania, zniszczenia swojego kręgosłupa. Ściskam serdecznie, pozdrawiam, pa, pa!